Rozpoczynamy rozprawę. Dzisiaj poruszymy temat, czy Jeep Wrangler nadaje się na auto wyprawowe. Zaciągniemy opinii ekspertów,
Witam serdecznie Was, kochani, w Edmark Auto.
użytkowników
To jest stan umysłu generalnie y, od siedmiu lat, nie wiem dalej, czy to była dobra decyzja.
Ten Jeep oprócz tego, że jest twoim autem wyprawowym, to też jest y, twoim autem na co dzień. E, u nas tak jest.
oraz osób postronnych.
To jest po prostu za małe, niewygodne, spalanie dosyć duże.
Dziękuję, że Państwo tak licznie tutaj przybyli. Możemy zaczynać. Zatem przejdźmy do pierwszego świadka.
To jest wersja silnikowa dwa osiem C R D, czyli Wrangler niekoszerny. Wybrałem celowo diesla, bo zamierzałem tym autem jeździć daleko, daleko jeszcze dalej. Nie szukając stacji benzynowej, nie szukając gazu. A diesla wszędzie można tankować i on pali cały czas tyle samo. Nie, że siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem. Między dwanaście a czternaście można całą trasę tak przeliczyć.
Czy jesteś dowodem na to, że nie ma się co bać diesla?
Pewnie tak, no bo jakby żywym dowodem jest ten samochód, który od siedmiu lat jeździ, bez poważniejszych awarii <laughs> odpukać silnika, tak? Największą bolączką tego silnika to jest dostęp do czegokolwiek. Tutaj próba dostania się gdzieś głębiej to jest naprawdę przeprawa, bo jest to tak upakowane, że nie ma gdzie włożyć ręki. Prosty przykład, w, w, we Wranglerze z silnikiem trzy sześć można dołożyć drugi akumulator, wsuszyć buty i to przynajmniej trzy pary jednocześnie i jest tam jeszcze trochę miejsca na kompresor, cokolwiek. Tutaj jest naprawdę dramat, żeby zmieścić dodatkowe przekaźniki w miejscu, w którym się im nie stanie krzywda czy cokolwiek. Jest po prostu mało miejsca, bardzo mało miejsca.
Ja jestem reprezentantem bardzo kultowego silnika, czyli trzy sześć V sześć Pentastar, silnik, który w tych autach jest montowany od dwa tysiące dwunastego roku do teraz, na rynku amerykańskim przynajmniej. E, także kawał dobrego silnika. W naszym przypadku zbliżamy się do przebiegu dwustu tysięcy kilometrów, jeśli chodzi o przebieg ogólny, a w naszych rękach przejechał trzydzieści pięć tysięcy kilometrów, wliczając w to oczywiście Albanię, Rumunię, wyjazdy w Polskę, takie jak Bieszczady, e, no i ogólną jazdę w terenie. E, więc póki co naprawdę dobrze się spisuje ten silniczek, poza tym, że ma apetyt na paliwo, e, co ukróciliśmy trochę instalacją gazową. Planujemy w tym roku pojechać do Turcji i policzyliśmy sobie, że w gazie możemy pojechać tam dwa razy w tej samej cenie.
Więc tak naprawdę to jest czysta matematyka. W przypadku podróżowania Wranglerem po świecie ta benzyna naprawdę topnieje. Topnieje, ta wskazówka spada strasznie szybko w dół, szczególnie jak się jeździ po górach, pod obciążeniem. Ten samochód jest paliwożerny. Tu jadąc prędkością przelotową sto dziesięć na godzinę, w benzynie, w tej konfiguracji to auto paliło piętnaście szesnaście litrów, więc nie mało. Jeśli chodzi o tą samą prędkość przelotową i instalację gazową, pali dwadzieścia litrów gazu, co oznacza, że praktycznie połowę tego finansowo, co palił na benzynie. Więc jazda Wranglerem znów stała się przyjemna. Gdzie schować butlę w tak małym i ciasnym samochodzie, kiedy w bagażniku chcemy mieć zabudowę? Jest na to patent, można taką butlę zamontować pod samochodem, czyli tutaj ona się teraz znajduje. No niestety nie jest to takie kolorowe, jak brzmi, że wystarczy zamontować pod autem, bo niestety pod autem, żeby zamontować w przypadku tego samochodu, trzeba pozbyć się wydechu końcowego, który znajduje się fabrycznie w tym miejscu, oraz trzeba przerobić podłogę, ponieważ nasz samochód miał w podłodze subwoofer fabrycznie i trzeba było po prostu tą przestrzeń wyciąć i zrobić na płasko, ponieważ subwoofer w tej podłodze był tak zagłębiony, więc zabierał to miejsce, w którym teraz znajduje się butla. Także przeróbek trochę było, a mało tego, jeszcze tylny stabilizator kolidował z butlą, więc też trzeba go przerobić, wydłużyć mu mocowania albo go zdjąć. My na razie mamy zdjęty. Nie wiem, czy założymy, nie prowadzi się wcale jakoś źle, kiedy nie ma tego tylnego stabilizatora. Zdecydowanie jest to mniej odczuwalne niż brak przedniego stabilizatora. Instalację gazową można też zamontować w samochodzie, zwiększając zasięg Wranglera. I wiem, że niektórzy ludzie tak zrobili w sumie tylko po to, żeby zwiększyć jego zasięg. My zrobiliśmy to zdecydowanie z względów ekonomicznych, no ale nie ma się co oszukiwać. Na tej butli mamy około trzysta kilometrów zasięgu, na baku miał około czterysta kilometrów zasięgu, więc można powiedzieć, że zasięg praktycznie podwoiliśmy i w tym momencie na upartego można te siedemset, siedemset kilometrów Wranglerem przejechać od stacji do stacji. Generalnie po przebiegu tych trzydziestu pięciu tysięcy kilometrów, które już przejechaliśmy Wranglerem, ja mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że tak naprawdę nic poważnego w tym aucie się nie wydarzyło, jeśli chodzi o jakieś awarie. Jedyne, co nas spotkało z takich napraw poważniejszych, trudniejszych, bardziej czasochłonnych, to była wymiana chłodniczki oleju, która jest chyba taką piętą achillesową tych silników, że po prostu zaczyna ciec i trzeba się tym zająć. Także to była taka naprawa, która zajęła mi cały dzień, ale poza tym klasyka. Oleje, filtry i tyle.
Zdecydowaliśmy się na hybrydę, ponieważ jesteśmy też takimi osobami technologicznymi, lubimy takie nowinki różne i technologie, więc ja, gdy zobaczyłem, że jest wersja hybrydowa, to się ucieszyłem, bo Zawsze chciałem mieć coś, co jest bardziej nowoczesne. Mając namiot na dachu, ale nie mając jeszcze zmodyfikowanego samochodu, czyli na stoku, byłem w stanie jadąc sto do stu dziesięciu na godzinę osiągać spalanie dziesięć litrów na sto, jadąc Hiszpania-Polska w warunkach takiej drogi dosyć w miarę prostej, bez górek. Więc też hybryda, jeżeli ktoś ma zmodyfikowany samochód i ma, zmodyfikowany samochód i ma hybrydę, to może sobie ładować ten samochód i dzięki temu też mieć mniejsze spalanie na co dzień w mieście. Był jeden problem, który wystąp-, występował w innych też Jeepach, czyli podgrzewanie akumulatora. Dalej do tej pory nam się to świeci, ale to nie, w ogóle nie wpływa na mm, osiągi, dalej hybryda działa, więc to była jedyna wada, która wystąpiła. Na pewno wadą jest to, że w podróży nie możesz siedzeń złożyć do końca, bo są akumulatory, więc w podróży każda przestrzeń jest ważna i liczy się.
Tylnych.
No i tej przestrzeni nam tam brakuje, choć nie ukrywam, że radzimy sobie i nie mamy żadnego problemu z przestrzenią.
Radzimy sobie z tym.
Aż tyle rzeczy nie wozimy ze sobą, choć podróżowaliśmy nieraz trzydzieści dni na dziko, całkowicie podróżując i pracując zdalnie i mieliśmy zapakowany cały samochód i tak było ok.
Oczywiście, że jest za ciasno i oczywiście, że mi brakuje miejsca. To, poza tym czasem jest tak, że ile byś tego miejsca nie miał, jego będzie brakowało, natomiast Wrangler jest o tyle charakterystyczny, że faktycznie to jest auto, do którego jest cholernie ciężko się zapakować. Nawet będąc oszczędnym w środkach i cztery osoby na dziesięć dni e, trzeba być bardzo konsekwentnym w tym, co się ze sobą zabiera. Przewidzieć, co można kupić po drodze, żeby tego nie brać ze sobą, bo się nie zmieści. To już jest mój trzeci zderzak, dlatego że ten się najbardziej sprawdził. Największa zaleta to miejsce na kanistry z wodą, paliwo, chociaż ja nigdy nie woziłem ze sobą paliwa, nie było takiej potrzeby. Z reguły to były wyjazdy w zasięgu baku z możliwością dotankowania, a wody na wyjazdach biwakowych gdzieś w góry do lasu zawsze brakuje do wszystkiego, do gotowania, mycia, cokolwiek. Sami wiecie, do czego służy woda. Oprócz tego na zderzaku może wisieć high lift, mnóstwo rzeczy można do tego jeszcze poprzyczepiać. I takie rozwiązanie rekomenduję wszystkim, którzy gdzieś chcieliby się wybrać dalej, będąc w miarę niezależnymi od wielu, wielu czynników. Zabudów do Wranglera widziałem naście, kilkanaście, jeśli jeszcze nie więcej. To jest zabudowa, którą zrobiłem sam. Wiem, co zrobiłem źle, także następną sobie zrobię dużo lepiej. Pewnie paradoksalnie można byłoby zmieścić do tego auta więcej bez zabudowy, no ale wtedy każdy postój kończy się wyciąganiem siatek, siateczek, worków, toreb, grzebania w tym. A tak mamy w miarę wszystko pod ręką.
Na pewno są samochody, które mają większą przestrzeń, Defendery na przykład, te starsze.
Tylko pytanie, co tak naprawdę, czy jesteś w stanie dobrze zoptymalizować przestrzeń? To jest sztuka optymalizacji i my <laughs> uczyliśmy się tego z roku na rok. E, śmialiśmy się z naszych filmików starych, jak my mogliśmy brać te skrzynie z tymi gadżetami, które w ogóle nie są użytkowe.
Nie, nie były nam potrzebne, tak.
Z roku na rok optymalizowaliśmy przestrzeń i teraz nawet jak wyjeżdżamy w podróż, to dziwimy się.
Że jest jeszcze luz.
Tak, i takie jest, jest to zdziwienie, ponieważ no, z czasem optymalizujesz przestrzeń, nie potrzebujesz dużo do życia w przyrodzie i podróżowaniu.
Mhm. Tylko że w naszym przypadku z zaznaczeniem, że my śpimy na dachu, więc jakby nie musimy myśleć o tym, żeby mieć miejsce dla nas do spania, więc możemy ten samochód załadować praktycznie pod sam sufit.
Ja nie jestem osobą mechaniczną i taką serwisową. Nawet powiedziałbym, że się nie znam mocno na samochodach, a potrafiłem zamontować sam bagażnik dachowy z Rhinoraka, który w środku w Jeepie z tyłu musisz zrobić takie podpory. Mamy kwadrat, taki zium, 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 który jest tutaj przypięty, on jest dedykowany do Jeepa, więc to jest jedna śruba, druga i trzecia na dole, więc po prostu ją wkręcasz, a na górze musisz wywiercić tu dwie dziury i tam dwie dziury i od góry, zaraz Wam pokażę, połączyć je w jedną całość. Tutaj, tak jak wcześniej Wam mówiłem, jest nakładka, którą się nakłada. Ona jest wiercona w karoserię i właśnie w ten kwadrat z jednej strony i z drugiej strony. I tutaj jeszcze jest taki dodatek, który też jest wiercony w karoserię, dostosowany do Jeepa yy, i on jest wspierający, gdy masz dłuższy namiot.
Jedyne słuszne rozwiązanie to platforma mocowana nie do dachu, do rynienek, tylko do klatki wewnątrz auta przez dach. Oczywiście jest lament, że trzeba dziury zrobić i tak dalej, ale w tym aucie, żeby cokolwiek było fajnie zrobione, trzeba mnóstwo dziur wywiercić i mniejszych, większych. I ja sobie tego inaczej nie wyobrażam. E, opowieści, że plastikowe rynienki wytrzymają dach i bagaż, y, znam ludzi, którzy tak podróżują i nic się nie wydarzyło. Znam też ludzi, którzy tak podróżowali i już tak podróżować nie będą, bo się coś wydarzyło. Także, a poza tym jest jeszcze kwestia bezpieczeństwa bagażu i ludzi, którzy jadą za tobą, żeby nie spotkali się z twoim bagażem albo na autostradzie, albo na trudnym dojeździe gdzieś na biwak. Ten bagażnik ma też taką zaletę, że oprócz tego, że można na niego powkładać mnóstwo rzeczy, to też służy do tego, żeby, jeśli jedziesz pustym autem, żeby się oprzeć na drzewie bagażnikiem, który jest związany z klatką, nic się nie dzieje, niż hardtopem, który jest, tak jak powiedziałeś, plastikowy i go zostawiasz na każdym drzewie. Także jeżeli bagażnik to jest tylko mocowany do klatki przez dach na sztywno i wtedy nie ma lipy.
Jak dobrze wiecie, my jesteśmy zwolennikami spania w aucie, choć w przypadku Wranglera jest to dosyć klaustrofobiczne doświadczenie. Poprzednio była we Wranglerze zabudowa, e, która była zrobiona przez Expedition Gear. Była to zabudowa metalowa, całkiem fajna, tylko była to pierwsza zabudowa w tym aucie, a wiadomo, że zwykle pierwsza zabudowa jest zabudową testową, którą później e, czas weryfikuje. No i tak było w tym przypadku. Nasza zabudowa metalowa od Expedition zweryfikowała się poprzez wakacje w Albanii, potem w Rumunii i uznaliśmy, że potrzebujemy zmiany. Doszliśmy do wniosku, że i tak podróżujemy we dwójkę i rzadko kiedy potrzeba przewieźć kogokolwiek z tyłu. Dlatego wyciągnęliśmy kanapę z naszego samochodu, dzięki czemu zyskaliśmy sporą przestrzeń. Po wyjęciu kanapy władowaliśmy zabudowę, która zyskała od razu dłuższą szufladę, no bo teraz już tutaj nic jej nie blokowało. Także mamy metrową szufladę, która powinna pomieścić sporo szpeju. Po prawej stronie lodóweczka klasycznie, no i pod zabudową, dzięki temu, że nie ma tej kanapy, zyskaliśmy naprawdę sporą przestrzeń ładunkową, gdzie będziemy trzymać po prostu wszystkie nasze potrzebne do biwakowania sprzęty. Jak wiecie, problemem, który najbardziej nam doskwierał, był fakt, że nie mogliśmy osiągnąć dwóch metrów spania po przesunięciu foteli, ponieważ fabryczne fotele w Jeepku przejeżdżają dotąd, a oparcie mniej więcej dotąd, nawet bardziej dotąd. Ale właśnie dzięki pomocy Maćka udało nam się te oparcia przerobić i teraz składa się aż dotąd. Dzięki czemu uzyskaliśmy w końcu upragnione, wymarzone dwa metry i mogę się nareszcie swobodnie wyprostować i wyspać we własnym samochodzie. To jest nasze skrzydło, które musimy dołożyć, żeby pójść spać i dzięki niemu uzyskujemy naszą przestrzeń wygodną właśnie do odpoczynku. Łączymy je za pomocą takich trzech e, fajnych e, zaczepów. Kładziemy, skręcamy i gotowe. Tutaj w tym miejscu jeszcze cofamy sobie troszkę fotele o ten dwa centymetry, dzięki czemu ta e, część zabudowy opiera się na sztywno na fotelach i nie potrzebujemy żadnych więcej dostawek, żadnych więcej nóżek. Jest to bardzo proste, szybkie i wygodne, czyli spełnia założenia, na których bardzo nam zależało. Jak widzicie, w końcu jest dwa metry, nie kłamiemy, mogę się w końcu wyprostować w tym samochodzie. Także jest to ogromny przeskok, jeśli chodzi o komfort spania. Do tej pory to była trochę bardziej męczarnia, nie mogłem się naprawdę wyspać sam we własnym samochodzie, a teraz nareszcie pełnowymiarowe łóżko. Także duży plus. No, nad głowami, jak widzicie, tego miejsca jest tyle, że kiedy się wstaje rano, trzeba uważać, żeby czołem nie przywalić w tą klatkę, ale generalnie nie jest to dla nas jakaś przeszkoda. Jesteśmy naprawdę fanami spania w środku w samochodzie. W takim rozwiązaniu czujemy się najbezpieczniej i po prostu będziemy w ten sposób sobie dalej podróżować. Póki co nie przeszkadza nam ciasnota tego samochodu.
No dobra, skoro tyle lat podróżujesz, poznałeś już jego wady, nie myślałeś nad zmianą samochodu na większy?
Na pewno wielokrotnie o tym myślałem i to się wcześniej czy później wydarzy, ale to będzie auto nie zamiast tego auta, tylko auto, które będzie stało obok tego auta. To już ma dożywocie u mnie.
Krąży taka opinia, że japońskie terenówki tylko się nadają do podróżowania po świecie. Jak byś to ocenił po tylu latach jazdy Wranglerem?
No, wszystko zależy od tego, jakie masz ubezpieczenie, jak daleko po ciebie może przyjechać laweta, to jest pierwsza rzecz. Na pewno bym się nie odważył jechać tym autem gdzieś daleko do Afryki, bo tam najprawdopodobniej by się coś zepsuło i byłby kłopot z naprawieniem tego. Nawet pod kątem dostępności części, a nie umiejętności. Fajne auto do podróżowania po Bałkanach, gdzieś bliżej, tak w zasięgu do tysiąca do tysiąca pięciuset kilometrów.
Czy przez te lata twoich podróży miałeś jakąś taką przygodę, że to auto wracało na lawecie, że aż tak cię zawiodło?
Może niespecjalnie rozwijając ten temat kilka. Na ogół powodem był łącznik między pedałem gazu i tak dalej.
Czy możecie być przykładem na to, że nie ma się co bać tych nowoczesnych aut terenowych i wystarczy po prostu w nie wsiadać i jeździć?
Ja patrzę na inne osoby, które mają starszy samochód i mm, to bardziej oni powinni się bać, mając starszy samochód, że coś tam się może cały czas dziać w tym samochodzie, że wyjadą na jakąś górę i nagle coś im tam się zepsuje. No my nie mieliśmy żadnych sytuacji. Owszem, mamy samochód z salonu, ale przejechaliśmy już nim sto tysięcy kilometrów i to ja nie jeżdżę spokojnie, tylko jeżdżę bardziej dynamicznie, <laughs> optymalizując czas trasy, a w górach też wybieramy trudniejsze trasy, więc i nam się nic nie stało z samochodem.
Teraz posłuchajmy, co o tym uważają eksperci.
Witam serdecznie Was, kochani, w Edmark Auto, czyli yy, oj, chyba myślę, że w jednym z najstarszych y, serwisów y, i dealers Jeepa w Polsce. Myślę, że powoli zaczyna cały świat być przystępny dla takich nowych samochodów. Nie tak jak kiedyś było, że najlepiej tylko stara Toyota. E, a teraz już większość samochodów naprawimy, chyba że faktycznie wybieramy się w miejsca, gdzie nie ma zupełnie cywilizacji, no to wiadomo, że wtedy jesteśmy już tak naprawdę polegamy tylko i wyłącznie na sobie i na nikim innym. Ale myślę, że nie trzeba się bać tego, że te samochody już są na tyle rozwinięte i diagnostyka już jest na tyle rozwinięta, którą możemy tak naprawdę mieć w telefonie, że możemy tym samochodem jechać wszędzie i, i wystarczy nam małe pojęcie o tym, jak sobie poradzić w takiej sytuacji. Myślę, że jak najbardziej Jeepem nie musimy się bać jechać gdzieś dalej, wręcz zachęcam do tego, bo to tylko i wyłącznie produkuje uśmiech na twarzy, a endorfiny są bardzo potrzebne.
Czyli tak podsumowując, możesz powiedzieć, że Wrangler się nadaje na auto wyprawowe, czy jednak czegoś mu brakuje?
Tak, myślę, że z czystym sumieniem Jakby nadaje się na auto wyprawowe, tylko musimy się pogodzić z tym, że to jest auto wielkie na zewnątrz, a w środku no, nawet generacja J L, on będzie trochę mniejszy niż, nie wiem, Toyota Land Cruiser czy, czy, czy Land Rovery te starsze. To wiadomo, że tego miejsca nie będzie aż tyle, ale to jest auto jak najbardziej, myślę, nadające się na dalekie podróże, a przede wszystkim na podróże, gdzie chcemy dojechać w miejsca e, ciężko dostępne, no bo wiadomo, to jest jednak synonim offroadu i ten samochód chce, żebyśmy go zabrali gdzieś, gdzie inne auta się jeszcze nie wybrały.
Podsumowując, nie można powiedzieć, że Jeep Wrangler jest pozbawiony wad, ale także nie można przypiąć mu łatki złego samochodu. Prawdę mówiąc, nieważne, czym podróżujesz. Czy jest to małe auto, duże auto, rower, motocykl, autostop czy własne nogi. Ważne jest to, aby mieć do tego serce. No pamiętaj, ogranicza cię tylko twoja wyobraźnia.